Polityka przyspieszyła, widać to również nie tylko na naszych wschodnich granicach, ale również w Brukseli. Adam Bielan, eurodeputowany Republikanów, jest naszym gościem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Zaczniemy od wezwania, które na naszej antenie, ale również wcześniej wygłosił Tomasz Sakiewicz, naczelny Gazety Polskiej, który powiedział, że trzeba odwołać Komisję Europejską za to, że oszukuje Polskę. Dokłada kamienie milowe, ciągle coś nowego, ciągle są jakieś powody, by nam nie wypłacić środków chociażby z KPO. Jak pan widzi tę sprawę?
Jest oczywiście formalnie możliwość odwołania Komisji Europejskiej, ale do tego potrzebna jest solidna większość w Parlamencie Europejskim. My takiej większości nie tylko nie mamy, ale Parlament Europejski jest w zdecydowanej większości nam nieprzychylny. Mechanizmy, które sprawiają, że tak jest, są bardzo proste. W Parlamencie Europejskim zasiadają politycy, których koledzy partyjni w Polsce przegrywają wybory, prawda? Platforma, PSL są w Partii Europejskiej, Partii Ludowej, Nowa Lewica jest w Partii Socjalistycznej. No i tamci politycy w Brukseli są wściekli na nieudolność swoich kolegów, bo przez to tracą mandaty w Polsce i przez to mają mniejszy udział w rozmaitym podziale stanowisk, zarówno w Parlamencie Europejskim, jak i w Komisji Europejskiej. Więc z całą pewnością te partie europejskie nie spoczną, dopóki ich partnerzy w Polsce nie zaczną notować lepszych wyników. Dla nas oczywiście takie interwencje z zewnątrz w scenę polityczną i w polskie sprawy bardzo źle się kojarzą. Nie na tym polega demokracja. Demokracja polega na tym, że wyborcy mają w trakcie kampanii wyborczej możliwość zaprezentowania, zapoznania się z programami poszczególnych partii, z dorobkiem poszczególnych polityków i później podejmują decyzje. Tymczasem tutaj jest tak, że niektórzy politycy europejscy im się, że tak powiem, ulewa czasem w mediach i mówią wprost, że trzeba Polskę czy wcześniej Węgry finansowo zagłodzić po to, że
No to jedno, pani von der Leyen przyjeżdża do Warszawy, podpisuje porozumienie dotyczące, no właśnie, chociażby przyjęcia KPO, a potem się okazuje, że Polska realizuje porozumienie, a potem się okazuje, że to za mało, że trzeba więcej zrobić, po czym pani von der Leyen, rozmawiając z Donaldem Tuskiem, żegnając go w roli przewodniczącego Europejskiej Partii Ludowej, mówi, że czeka, następnym razem spotka go już jako premiera Polski. No i pytanie, czy to jest dopuszczalne, ingerencja apolitycznych przecież urzędników Unii Europejskiej w politykę wewnętrzną kraju członkowskiego.
No ja bym polemizował z tym określeniem pana redaktora apolityczni urzędnicy. To nie mamy do
Ja bym też polemizował, ja tylko użyłem to satyrycznie.
Tak. Zarówno w Parlamencie Europejskim zasiadają politycy, którzy, tak jak już powiedziałem przed chwilą, są zmotywowani tym, żeby ich koledzy w Polsce wygrywali wybory, bo od wyniku wyborów w Polsce zależy między innymi ich kariera w Brukseli i w Strasburgu. Polska ma ponad 50 eurodeputowanych, to jest potężna armia posłów do Parlamentu Europejskiego i bez tak dużego kraju jak Polska te duże europejskie partie kuleją. Podobnie jest w Komisji Europejskiej. Tam zasiadają politycy, byli, przyszli, emerytowani, ale politycy, to nie są urzędnicy. Szczerze mówiąc, większość osób zatrudnianych na stanowiskach urzędniczych, czy w Komisji Europejskiej, czy w Parlamencie Europejskim, to są osoby proponowane przez poszczególne partie polityczne. Jest taki nieformalny pakt między socjalistami, chadekami i teraz liberałami, zgodnie z którym ten podział stanowisk się odbywa, więc jak słyszymy jakiegoś urzędnika, rzekomo urzędnika, nie wiem, rzecznika, jednego z rzeczników Komisji Europejskiej, jest ich wielu, to najczęściej jest to osoba związana z którąś z partii politycznych. To po pierwsze. Po drugie, no co powinniśmy zrobić? Myślę, że w dużej mierze te wypowiedzi pozostaną tylko i wyłącznie na papierze. Komisja Europejska też ma ograniczone możliwości wpływu na rzeczywistość i nie sądzę, żeby Komisja chciała sobie pozwolić dzisiaj na otwarty konflikt z krajem, który w momencie największego kryzysu, nie tylko militarnego, ale uchodźczego na kontynencie europejskim od II wojny światowej, jako jedyny tak naprawdę z tych dużych państw członkowskich w Unii Europejskiej stanął na wysokości zadania. Komisja Europejska do dzisiaj nie jest w stanie przekazać Polsce odpowiedniej pomocy finansowej, adekwatnej do naszych wydatków po ataku Rosji na Ukrainie i po napływie milionowej rzeszy uchodźców. Podobnie zresztą Komisja Europejska była spóźniona w przypadku poprzedniego wielkiego kryzysu, jakim była pandemia COVID, więc nie sądzę, żeby Komisja była dzisiaj gotowa na takie frontalne starcie z Polską, a Polacy swój rozum mają i tego rodzaju interwencje z zewnątrz tylko pokazują tak naprawdę, dlaczego utrata władzy przez Platformę, przez PSL jest bolesna dla wielu państw Europy Zachodniej. Oni tutaj robili po prostu doskonałe interesy, nie byli niepokojeni, bardzo często nie płacili podatków. To się skończyło wraz z wyborami w 2015 roku. No i to powoduje, że chcą zainstalować z powrotem w Warszawie, w polskim rządzie swoich przyjaciół.
Miejmy nadzieję, że tak zwana optymalizacja podatkowa jest w tej chwili znacznie trudniejsza niż była jeszcze 7 lat temu. Chociaż Komisja Europejska w piątek stwierdziła, że Polska ma 2 miesiące na przedstawienie wyjaśnień dotyczących orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, który potwierdził fakt, że poprzednie orzeczenia, że w Polsce Konstytucja jest głównym prawem, to się nie podoba w Unii Europejskiej. I dlaczego właśnie takie zdumiewające oświadczenie pojawiło się w piątek?
Tym oświadczeniom nadajemy zdecydowanie zbyt dużą rangę w polskich mediach. Niedawno, kilka dni temu, taki periodyk wydawany w Brukseli, europejska edycja magazynu Polityka, opublikowało zestawienie państw, które mają najwięcej procedur naruszeniowych, które w największej liczbie nie wypełniają rozmaitych wymogów, zaleceń rozmaitych władz unijnych. I na czele są Włochy. Polska jest w środku stawki 27 państw, na miejscu bodaj 11. Włochy mają blisko dwukrotnie więcej tego rodzaju przypadków, ale nie są tak atakowane. Nie są tak atakowane, dlatego że na czele rządu stoi Mario Draghi, były szef Europejskiego Banku Centralnego, doskonale znany w brukselskich kręgach, więc jest to, można powiedzieć, przyjaciel Brukseli i o zaniechaniach w postępowaniu Włoch jest znacznie mniej ciszej w mediach niż w przypadku naszego kraju. Więc ja bym podchodził naprawdę do tego z dużym spokojem. My musimy robić swoje, musimy twardo zabiegać o nasze interesy z pełną świadomością, że nie zawsze wygramy wszystkie bitwy w Brukseli, ale też Bruksela ma dość ograniczone instrumentarium działań wobec.
A jak pan rozumie słowa Jarosława Kaczyńskiego z piątku, koniec tego dobrego w kontekście działań Komisji Europejskiej i tego, że Polska szła na porozumienie, na jakiś kompromis z tymi organami?
No, to jest związane z zapisami traktatowymi. Instytucje europejskie mogą działać w ramach kompetencji, które przyznają im traktaty europejskie. W żadnym traktacie nie jest zapisane, że Komisja Europejska czy Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej mogą ingerować w reformę czy w kształt wymiaru sprawiedliwości w poszczególnych krajach. To jest wyłączna kompetencja państw członkowskich. Tymczasem Komisja, Trybunał taką okrężną drogą, metodą faktów dokonanych starają się wpływać na rozmaite mechanizmy w Polsce. Zresztą mechanizmy, które funkcjonują w innych krajach i nie są krytykowane. Więc no, myślę, że tutaj Jarosław Kaczyński ma rację, mówiąc, że my nie pozwolimy na to, żeby Komisja Europejska dyktowała nam, w jaki sposób mamy wybierać na przykład sędziów poprzez kształt Krajowej Rady Sądowniczej.
No, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, tam pierwszym rzecznikiem tego Trybunału od zeszłego roku jest pan Maciej Szpunar, były wiceminister w rządzie Donalda Tuska, zaś jednym z sędziów, którzy decydują o chociażby opiniach wydawanych przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jest Mirosław Wyrzykowski, były sędzia Trybunału Konstytucyjnego. Marek Safjan, któremu kadencja skończyła się w październiku, dalej zasiada, bo właśnie ani pan Szpunar, ani pan Wyrzykowski nie chcą dopuścić sędziego, który jest wydelegowany przez państwo polskie. Państwo polskie chce skorzystać ze swojego prawa mianowania sędziego, no niemniej jednak takiej możliwości nie ma, bo tam jakiś zespół nie kwalifikuje tego sędziego. To nie są przyjazne gesty, łagodnie mówiąc.
Oczywiście, że nie i tego rodzaju gierki, intrygi są na porządku dziennym.
A czy to podważa legitymację Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, skoro państwo polskie nie ma tam de facto swojego przedstawiciela, no bo kadencja Marka Safjana się skończyła?
Od lat mówi się, że brak popularności instytucji europejskich w państwach członkowskich, bardzo wielu, szczególnie w Europie Zachodniej, brak poparcia dla procesu integracji europejskiej wynika z małej transparentności, z braku demokracji, braku przejrzystych procedur w Unii Europejskiej. Choćby fakt powoływania Komisji Europejskiej, te wielodniowe czy wielotygodniowe targi i fakt, że bardzo często w komisji zasiadają politycy, którzy nie mają żadnego mandatu zaufania w swoich krajach. Więc bardzo źle się dzieje, kiedy te instytucje zamiast poprawiać te kwestie, zamiast pokazywać swoim obywatelom, że mają wpływ na to, co się dzieje w Unii Europejskiej poprzez swoich reprezentantów, działają dokładnie odwrotnie. Od 2014 roku ci przyjaciele Brukseli, Platforma, PSL, SLD przegrywają wszystkie wybory. Od wyborów samorządowych jesienią 2014 roku, od 8 lat te formacje są odrzucane przez Polaków. Być może kiedyś wygrają, oby nie, ale na dzisiaj są odrzucane przez 8 kolejnych lat. Tymczasem Bruksela, na szczęście dość nieumiejętnie, stara się zrobić wszystko, żeby Polaków przymusić do tego, żeby oni wrócili do władzy. Powtarzam, Polacy mają swój rozum, są narodem przekornym. Jestem przekonany, że tego rodzaju metody.
To jeszcze, panie pośle, jedno pytanie dotyczące tej zasady mówiącej, że jeżeli trafia się kryzys, to jest to okazja do eurobiurokratów, do kolejnych kroków na drodze powołania jakiegoś podmiotu europejskiego, w którym Polska byłaby no tak na prawach jednego z krajów związkowych Jugosławii. No chociażby wczoraj pan Olaf Scholz, kanclerz Niemiec, powiedział, że no nie może być tak dalej, by kraje europejskie miały prawo weta wobec polityki zagranicznej Unii Europejskiej. Zdecydował to Reuters, więc myślę, że to jest dość znaczące stwierdzenie.
Tego rodzaju wypowiedzi są szczególnie bezczelne, bo padają ze strony polityków całkowicie skompromitowanych. Scholz jest politykiem całkowicie Skompromitowanym, używam mocnych słów, ale całkowicie świadomie. Jest to polityk, który jako wieloletni minister w rządzie Angeli Merkel przyczynił się do wybuchu wojny na Ukrainie, bo budował Nord Stream 1, kończył budowę Nord Stream 1 i zaczynał budowę Nord Stream 2. Gdyby nie te dwa gazociągi, Rosja nie napadłaby na Ukrainę, więc Niemcy, którzy budowali te dwa gazociągi, mają krew na rękach. Mało tego, po 2014 roku, kiedy Unia Europejska wprowadziła embargo na dostawy broni z terenu Unii Europejskiej do Rosji, Niemcy były czołowym krajem Unii Europejskiej, który to embargo omijał. To Niemcy budowały w ciągu ostatnich kilku lat największy, najnowocześniejszy poligon dla rosyjskich służb specjalnych. To na niemieckim poligonie wybudowanym w Rosji szkolili się żołnierze, którzy mordują cywilów na Ukrainie. Jeżeli teraz słyszymy, że mamy wprowadzić mechanizmy, w których właśnie polityka niemiecka, błędna całkowicie, która doprowadziła do wojny i do tego, że tysiące ludzi straciły życie, ma dominować w Unii Europejskiej, to oczywiście w Polsce nie będzie na to zgody.
Pan poseł mówił o poligonie w Mulino, tam dalej szkolą się oddziały, które mają iść właśnie zabijać cywilów na Ukrainie, między innymi złożone z wyrokowców, z więźniów, którym zostaje darowana kara, jeżeli pójdą ryzykować życie i właśnie zabijać Ukraińców na Donbasie. No to kolejna sprawa z tym związana. <clears throat> Niemcy domagają się solidarności energetycznej, która w praktyce ma polegać na tym, że te zasoby, które Polska zgromadziła, jeżeli chodzi o gaz ziemny, powinny być udostępnione niemieckim firmom i konsumentom.
Znowu wyjątkowa bezczelność. Przez lata Polska apelowała o to, żeby Niemcy tylko po to, że chciały płacić nieco mniej za rosyjski gaz, nie uzależniały z jednej strony siebie i całego regionu Europy Środkowo-Wschodniej od rosyjskiego gazu, a z drugiej strony nie budowały gazociągów, które będą omijać Ukrainę i omijać Polskę, bo te gazociągi były wykorzystane później przez Putina w ciągu ostatnich kilku lat po to, żeby bez przeszkód przeprowadzić agresję na Ukrainę. Gdyby gaz był transportowany, czy musiał być transportowany do Europy Zachodniej przez Ukrainę, przez Polskę, Putin by się na inwazję na Ukrainę nie zdecydował, bo to by oznaczało utratę gigantycznych przychodów z rynku gazu. On wciąż czerpie olbrzymie zyski z gazu dostarczanego do Europy Zachodniej i czerpał olbrzymie zyski przez ostatnie 8 lat po wybuchu wojny, bo przecież przypomnijmy, wojna trwa od 2014 roku. Nie tylko my, Polacy, tak, przepraszam,
Eksperci szacują zyski Rosji z eksportu i ropy naftowej, i gazu, bo to przecież tylko to w tej chwili eksportują, na prawie miliard euro dziennie. Więc rzeczywiście Rosja na tym zyskuje.
oczywiście. Warto powiedzieć, że nie tylko my zwracaliśmy Niemcom na to uwagę, zwracali im na to uwagę ich sojusznicy, Stany Zjednoczone, prezydent Stanów Zjednoczonych wielokrotnie apelował do Niemców, żeby zaczęły budować terminale na gaz LNG.
No i został wtedy wyśmiany. Teraz zobaczymy, jak będzie. Niemcy domagają się dalszych reform, czyli ograniczania praw krajów członkowskich. Co z tego będzie, będziemy Państwa informować. Adam Bielan, eurodeputowany republikanów, był naszym gościem. Panie pośle, bardzo pięknie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
No życzymy, żeby się te plany niemieckie i europejskiej biurokracji nie udały, chociaż też ostatnio.
Na szczęście w tych kwestiach potrzebna jest jednomyślność po to, żeby zmienić traktat. Wszystkie kraje członkowskie muszą się na to zgodzić. Na pewno Polska pod rządami Zjednoczonej Prawicy zgody na odejście od prawa weta w dziedzinie polityki zagranicznej nie wyrazi.
No i stąd ataki na obecny rząd, bo jak się pojawi rząd Platformy Obywatelskiej, to pewnie będzie inaczej. A jeszcze a propos pani von der Leyen, obiecała Ukrainie 9 miliardów euro. To niestety takiej kwoty nie dostarczy. Być może będzie 8. Zobaczymy. Pięknie dziękujemy. Nasz czas się skończył. Adam Bielan był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się, panie europośle. Państwu dziękuję za udział w oglądanie naszego poranka z telewizją Republika. Zostańcie z nami, bo szereg ciekawych informacji przed nami, a my spotkamy się jutro o 7:30.